Jesteś gotowy?
Proszę.
Emilia Dulnik, OK TV. Jesteśmy na premierze filmu Orzeł Ostatni Patrol, a u mojego boku Antonii Pawlicki, który gra?
Mariana Mokrskiego, podporucznika Mariana Mokrskiego.
Normalnie bym zasalutowała, ale wiem, że do pustej głowy się nie salutuje.
No, sporo wiesz. <laughs>
<laughs> Przed chwilą mi zwrócono uwagę, <laughs> więc dowiedziałam się, że mam pustą głowę.
Tak, rzeczywiście tak jest. <laughs>
<laughs> Domyślam się, że wzięcie udziału w filmie, który ma takie zaplecze techniczne, było czymś niesamowitym dla was. Wiem, że rekonstrukcja całego Orła trwała rok, a specjalne moduły były na platformach hydraulicznych, które rzeczywiście oddawały te wstrząsy.
Tak.
Powiedz mi, jak to wyglądało z twojej perspektywy?
No, rzeczywiście ta scenografia była jakby imponująca. Myśmy wcześniej widzieli, że chyba Czerwony Październik też tak kręcili, <laughs> więc jak żeśmy się dowiedzieli, że... Bo tam też były takie platformy gigantyczne i też to się jakby tak, że to był taki pomysł rodem z Hollywood. Natomiast rzeczywiście dla nas ważne było też to, żeby poznać to, jak obsługuje się no, okręt, ponieważ to jest, no to przebywanie tam jest bardzo skodyfikowane, no, każdy ma ściśle swoją rolę i każdy, i tam jest bardzo dużo różnych przełączników, pokręteł, no wiadomo, które jakby też i też chodzi o no, odpowiedni cykl podawania komend i tak dalej, no czyli całe dowodzenie okrętem, czy cała obsługa tego okrętu jest bardzo, bardzo trudna i myśmy się dosyć długo też uczyli, żeby w tej scenografii no też jakoś wiarygodnie się poruszać i to było też trudne.
Rozumiem, że ktoś wam robił takie specjalne szkolenie, jakiś kapitan.
No tak. Myśmy mieli konsultacje z wieloma specjalistami, tak.
Jeżeli chodzi o zamknięcie w tej przestrzeni, wiem, że ona była bardzo klaustrofobiczna, nawet nie było tam miejsca dla kamer specjalnych, tylko była po prostu odwzorowana w 99% tak, jak rzeczywiście tam było. Czy wy odczuwaliście klaustrofobię tego miejsca?
Znaczy, powiem ci, że ja raczej mogę powiedzieć, że to nie jest tak, że ja jakoś tam strasznie odczuwałem, dlatego okej, myśmy tam wchodzili, było ciasno, no ale bez przesady myśmy jednak po scenie mogli wyjść, tak? Czyli siedzieliśmy tam, nie wiem, godzinę, półtorej czy coś takiego i mogliśmy wyjść. Może 2 godziny. Bardziej dało mi to do myślenia, co musieli odczuwać tamci ludzie, którzy w tej ciasnocie przebywali na przykład kilka tygodni. I to rzeczywiście było uderzające. Jakby wydaje się, że bez tej scenografii po pierwsze nie można było tego nakręcić, ale też to nam dało bardzo duże takie paliwo do wyobrażenia sobie, jaki to jest poziom w ogóle wtajemniczenia, nie? I jakby jak bardzo ci ludzie walczą o życie, i na co się decydują, wypływając i zanurzając się w tym, nie wiem jak to nazwać, no bo dzisiaj sobie, proszę sobie wyobrazić samochód przedwojenny. Możesz sobie wyobrazić samochód przedwojenny, prawda?
No wiesz, dosyć stara konstrukcja, dzisiaj archaiczna. Jak można samochód przedwojenny, wiesz, Ford T przyrównać do dzisiejszych samochodów? No to teraz wyobraź sobie taki okręt, że ten okręt był, wiesz, w takim stylu zrobiony, znaczy, że to była taka maszyneria, znaczy, wiesz, i oni w tym się zanurzali na kilka tygodni pod wodę. Wiesz, to było naprawdę no, gruba rzecz.
Ryzykowne, ryzykowne.
<laughs> Gruba rzecz.
Czy ty jako Antonii Pawlicki mógłbyś pracować na takim okręcie, mógłbyś <laughs> schodzić pod wodę mimo ciśnienia i wszelkich innych niedogodności?
Wiesz co, po pierwsze, moją wielką pasją jest morze i dlatego ten projekt dla mnie był bardzo ważny, szczególnie ważny, dlatego że ja kocham żeglować, kocham żeglarstwo. Żegluję, tak, żegluję po morzu.
No ale to się robi jednak nad wodą.
Poczekaj, moja wypowiedź ma puentę. Ci ludzie, którzy trochę pływają, to wiedzą, trochę żeglują po morzu, to wiedzą, że to jest jakby jedna wielka rodzina. Oczywiście ona ma wiele poziomów wtajemniczenia i żeglarstwo jest najmniejszym poziomem wtajemniczenia, a podwodniacy są największym. Dlatego to dotknięcie tego, że mógłbym zagrać w tym filmie, było dla mnie bardzo wyjątkowe. Czy sam mógłbym na pewno służyć na okręcie bym mógł. Czy mógłbym służyć na podwodnym? Nie wiem. Chyba to chyba było trudne. Ja jestem chyba za wysoki, więc chyba nie mógłbym. Tak naprawdę, bo jestem chyba ciut za wysoki, ale nie wiem, ciężko mi powiedzieć. Wiem, że to jest naprawdę hardcore.
Jeśli mógłbyś, kamera jest dla ciebie, zachęcić widzów do udania się do kina.
Kochani, serdecznie zapraszam do obejrzenia filmu Orzeł Ostatni Patrol. To naprawdę wyjątkowe kino wojenne, moim zdaniem jeden z nielicznych udanych wojennych polskich filmów. Mówię to z pełną odpowiedzialnością, bo w wielu filmach wojennych grałem, więc jeśli chcecie poczuć ten klimat klaustrofobiczny, klimat zamknięcia, to zapraszam was do kin od 14 października w całej Polsce. <laughs>
Jeżeli podoba wam się nasz kanał, dajcie suba.